Na początek garść informacji wprowadzających, czyli kto jest beneficjentem pomocy publicznej. Otóż zagadnienie pomocy publicznej zgodnie z traktatem to są zagadnienia, które dotyczą przedsiębiorstw. W związku z tym musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jest przedsiębiorca w rozumieniu traktatu. Otóż przedsiębiorcą w rozumieniu prawa wspólnotowego będzie każdy podmiot, który prowadzi działalność gospodarczą i tutaj europejskie sądy doprecyzowały, że to prowadzenie działalności gospodarczej polega na oferowaniu towarów czy usług na danym rynku. Co ważne, z punktu widzenia orzecznictwa wspólnotowego wynika zasada, że przedsiębiorcą będzie podmiot bez względu na swój status prawny oraz bez względu na to, w jaki sposób taki podmiot jest finansowany, czy też działa dla zysku, czy też dla zysku nie działa. Precyzując, przedsiębiorcą będzie każdy, jeśli istnieje rynek, na którym występuje, świadcząc swoje usługi bądź oferując swoje produkty. W związku z tym na pewno przedsiębiorcą będzie podmiot, który jest uznawany za podmiot gospodarczy w rozumieniu prawa krajowego, ale idąc też dalej, z punktu widzenia prawa wspólnotowego przedsiębiorcą może być nie tylko przedsiębiorca na gruncie prawa krajowego. I w związku z tym, kto może być przedsiębiorcą w kontekście realizacji projektów w ramach programów Interreg? Otóż tym przedsiębiorcą może być instytucja kultury, oferując swoje usługi w zakresie oferty kulturalnej, bądź też inne usługi komercyjne. Często spotykamy na terenie instytucji kultury usługi takie jak wynajem pomieszczeń, jak organizacja płatnych wydarzeń komercyjnych, kulturalnych. Co dalej? Mamy infrastrukturę wykorzystywaną do działalności uzupełniającej ofertę kulturalną, na przykład punkt gastronomiczny, często miejsca noclegowe. Tego typu działalność może być identyfikowana jako działalność komercyjna, czyli jako działalność, która dotyczy przedsiębiorców. Co dalej? Działalnością gospodarczą i przedsiębiorcą może być również podmiot, który oferuje usługi w zakresie sportu i rekreacji. Tutaj wskazałem Państwu na prezentacji, że mowa o publicznym ośrodku sportu i rekreacji. Oczywiście podmioty prywatne z założenia będą traktowane jako przedsiębiorcy. Przedsiębiorcą może być również fundacja czy stowarzyszenie, nawet te, które działają non-profit, które z punktu widzenia swojego statutu mają przeznaczać zysk na cele statutowe, ewentualnie prowadzić działania o charakterze nieodpłatnym i będą one uznawane za przedsiębiorców za każdym razem, jeśli świadczą usługi, które są przedmiotem oferty rynkowej, czyli które są udostępnione podmiotom w sposób otwarty i co do których istnieje rynek, czyli tego typu usługi są już udostępniane przez inne podmioty na rynku.
Oprócz tego w skrajnych przypadkach za przedsiębiorcę można uznać jednostkę publiczną, na przykład jednostkę administracji publicznej, ale tylko oczywiście w zakresie, w jakim prowadzi działalność gospodarczą, to znaczy oferuje usługi czy towary na rynku, czyli musi istnieć rynek na dane usługi, a poza tym ta jednostka publiczna musi na tym rynku występować. Jak to w praktyce analizować, czyli w jakich sytuacjach można byłoby wykluczyć prowadzenie działalności gospodarczej przez te podmioty? Tutaj Komisja Europejska w swoich dokumentach, między innymi w zawiadomieniu dotyczącym pojęcia pomocy państwa, precyzuje, że za działalność gospodarczą nie można uznać działalności, która zwyczajowo jest domeną państwa, czyli na przykład działania, które związane są z bezpieczeństwem publicznym, na przykład działania straży pożarnych, na przykład działania policji czy wojska. To oczywiście będą obszary, które nie są powiązane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Ale idąc dalej, możemy powiedzieć, że działalnością gospodarczą nie będzie działalność w zakresie edukacji, jeśli mieści się w tak zwanej edukacji publicznej, czyli w pojęciu krajowego systemu edukacji. I tu Komisja Europejska precyzuje, wskazuje i również potwierdzają to wyroki sądów europejskich, że działalność edukacyjna, ta stanowiąca domenę publiczną, czyli nie wchodząca w zakres działalności gospodarczej, to jest działalność, która co do zasady finansowana jest ze środków publicznych, bądź też przynajmniej częściowo z tych środków publicznych jest finansowana i działalność, której zakres programowy określa państwo. W Polsce moglibyśmy powiedzieć, że kształcenie na poziomie niższym, czyli przedszkola, szkoły podstawowe, szkoły średnie, to będzie działalność, która mieści się w pojęciu krajowego systemu edukacji, bo co do zasady jest to działalność finansowana ze środków publicznych i nawet tam, gdzie organem prowadzącym jest stowarzyszenie, fundacja czy przedsiębiorstwo, to taka szkoła, takie przedszkole jest podmiotem korzystającym z tak zwanej subwencji oświatowej, czyli ze środków przekazywanych na potrzeby kształcenia przez ministerstwo właściwe do spraw edukacji. Natomiast w kontekście tego systemu ważnym jest to, że program nauczania, czy to będzie przedszkole, czy szkoła podstawowa, czy szkoła średnia, jest to program, który jest narzucony również przez władze publiczne, wynikający z ustawy o systemie oświaty. I idąc tym tropem, działalność podstawowa tego typu jednostek nie będzie traktowana jako oferowanie usług na rynku, a w związku z tym podmioty te nie będą identyfikowane jako przedsiębiorstwa. Ale co jest ważne, Komisja Europejska podkreśla, że działalność gospodarczą należy identyfikować w kontekście konkretnych przedsięwzięć, konkretnych usług, czy też dostarczania konkretnych towarów. A zatem, jeśli przedszkole, szkoła podstawowa szkoła średnia udostępnia salę gimnastyczną podmiotom zewnętrznym na potrzeby prowadzenia zajęć sportowych i jest to działalność pozaszkolna, to będziemy mówili, że w tym zakresie ta jednostka edukacyjna wykracza poza ramy krajowego systemu edukacji, staje się podmiotem gospodarczym oferującym infrastrukturę sportową na wynajem. I dlatego pamiętajmy, że analizując kwestię pomocy publicznej w projekcie, powinniśmy zawsze patrzeć przez pryzmat działań, które zaplanowaliśmy. Czy te działania są związane z oferowaniem usług, czy z dostarczaniem towarów na rynek, a zatem czy podmiot, który je świadczy, może być traktowany jako przedsiębiorca w rozumieniu zasad pomocy publicznej. Mówiłem Państwu o edukacji. Podobne podejście prezentuje Komisja Europejska do infrastruktury sportowo-rekreacyjnej, czyli infrastruktura udostępniona w sposób nieodpłatny, finansowana ze środków publicznych i dostępna dla ogółu społeczności, nie będzie traktowana jako infrastruktura wykorzystywana do działalności gospodarczej i zarządzający nią publiczny ośrodek sportu i rekreacji nie będzie traktowany jako przedsiębiorca. Niemniej jednak w wielu miastach, w wielu gminach Polski możemy zaobserwować sytuacje, w których ta infrastruktura nie zawsze jest dostępna w sposób otwarty i nieodpłatny i finansowana wyłącznie ze środków publicznych, lecz często jest wykorzystywana w sposób komercyjny, czyli podobnie jak w przypadku szkoły i sali gimnastycznej, w przypadku ośrodka sportu i rekreacji również następuje komercyjny wynajem infrastruktury sportowo-rekreacyjnej. I w tym zakresie taki publiczny ośrodek sportu, czy on będzie zorganizowany jako spółka komunalna, czy jako zakład budżetowy, to taki podmiot będzie traktowany jako przedsiębiorstwo w rozumieniu prawa wspólnotowego. Podobnie ze stowarzyszeniami czy fundacjami. Co do zasady nie prowadzą one działalności gospodarczej, ale jeśli wejdą w zakres usług, które stanowią ofertę handlową, są dostępne na rynku, no to ich świadczenie w ramach projektu będzie odbierane jako prowadzenie działalności gospodarczej, co będzie wnioskiem do dalszej analizy występowania pomocy publicznej w projekcie. I wskazywałem Państwu tą jednostkę publiczną, bo były takie przykłady w historii, kiedy jednostka publiczna była wnioskodawcą wsparcia w ramach projektów realizowanych z programów interregowych i przedmiotem realizacji inwestycji była na przykład infrastruktura parkingowa. Założenie było takie, że była to infrastruktura ogólnodostępna dla wszystkich potencjalnie zainteresowanych w sposób nieodpłatny, a niemniej jednak przy analizie kwestii pomocy publicznej stwierdzano, że taka jednostka samorządu terytorialnego powinna być identyfikowana jako przedsiębiorca. Z czego to wynikało? Otóż z badania konkretnego przypadku i analizy tego, czy na rynku danej miejscowości występują usługi parkingowe, czy są podmioty, które tego typu usługi świadczą, bo jeśli tak, to znaczy się, że mamy do czynienia z rynkiem usług parkingowych. Jeżeli teraz jednostka publiczna zamierza zrealizować inwestycje w budowę tego typu infrastruktury, to wchodzi na rynek z usługami parkingowymi i powinna być, niezależnie od statusu prawnego, jaki ma w państwie polskim, powinna być potraktowana jako potencjalny przedsiębiorca, potencjalny beneficjent pomocy publicznej. I tego typu przedsięwzięcie powinno podlegać dalszej analizie w kontekście pomocy publicznej. Natomiast można tą działalność gospodarczą wykluczyć w odniesieniu do ośrodka sportu i rekreacji. Mówiłem Państwu, że można wykluczyć w odniesieniu do fundacji czy stowarzyszenia, można go wykluczyć do placówki edukacyjnej, można go również wykluczyć w odniesieniu do placówki służby zdrowia. Co do zasady działalność polegająca na oferowaniu usług medycznych jest w prawie wspólnotowym traktowana jako działalność gospodarcza, czyli podmiot ją wykonujący jest przedsiębiorcą. Ale z drugiej strony Komisja Europejska podkreśla, że należy zwrócić uwagę na specyfikę systemu opieki zdrowotnej w danym państwie członkowskim, bo jeżeli mamy do czynienia z usługami, które są w znakomitej większości lub w całości finansowane ze środków publicznych w ramach Funduszu Zdrowia, jeżeli są to usługi podstawowe zagwarantowane wszystkim ubezpieczonym w ramach tego systemu, to możemy twierdzić, że tego typu system, jego charakter powoduje, że usługi w ramach niego nie mają charakteru gospodarczego. A zatem placówki, które w Polsce realizują usługi w oparciu o kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, który nie umożliwia leczenia pacjentów zagranicznych, będą traktowane jako podmioty, których projekty nie będą podlegały pod zasady pomocy publicznej. Oczywiście tylko i wyłącznie w zakresie usług realizowanych z kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jeżeli wykraczamy z usługami poza ten zakres, świadczymy usługi o charakterze komercyjnym, odpłatnym, dodatkowe oferty dla pacjentów, wtedy będziemy mówili, że należy taką placówkę służby zdrowia potraktować jako przedsiębiorcę ze wszystkimi konsekwencjami, czyli w kontekście analizy dalszej pomocy publicznej. I ostatnim z takich podmiotów, co do których pomoc publiczna może mieć zastosowanie, mogą być one uznawane za przedsiębiorców, a jednocześnie można tą działalność gospodarczą wykluczyć, to są instytucje kultury. Tutaj Komisja Europejska w komunikacie dotyczącym pojęcia pomocy państwa precyzuje, że jeżeli instytucja kultury upowszechnia działalność kulturalną, czy to będzie muzeum, czy to będzie galeria sztuki, czy to będzie teatr, czy inny podmiot, który świadczy usługi kulturalne, jeżeli ten podmiot finansowany jest ze środków publicznych w całości, bądź też pobiera opłaty od odwiedzających, ale te opłaty pozwalają na pokrycie wyłącznie części, mniejszej części kosztów utrzymania, to takich opłat nie można uznać za opłaty za świadczenie usług komercyjnych i w związku z tym instytucja kultury będzie traktowana jako podmiot niegospodarczy. Takie przypadki historycznie również zdarzały się w projektach interregowych, podlegały analizie, podlegały również kontroli ze strony instytucji audytowych. Również w przypadkach tego typu przedsięwzięć wypowiadała się Komisja Europejska i potwierdzała, że jeżeli mamy do czynienia z instytucją kultury, która prowadzi działalność gospodarczą w oparciu o przychody z biletów, wpływy z wynajmu powierzchni, to powinny te podmioty być traktowane jako przedsiębiorcy. Jeżeli instytucja kultury prowadzi swoją działalność w oparciu głównie o wpływy ze środków publicznych, dotacje celowe, dotacje przedmiotowe, a wpływy z biletów, wpływy z tej działalności odpłatnej pokrywają wyłącznie niewielki margines kosztów utrzymania takiej instytucji, to należy te instytucje uznać za podmioty niegospodarcze, nie wchodzące, nie podlegające pod zasady pomocy publicznej.